Witam ponownie, z tej strony Brixtton. No i zaczynamy dalej. Po przejściu archiwum będziemy teraz zmierzać w kierunku piwniczki winnej. I tak jak obiecałem, tak zrobiłem. Dowiedziałem się, kim był Agrippa. I Cornelius Agrippa faktycznie była to postać historyczna. Był pierwowzorem Fausta z, z dramatu Goethego. Był magiem, okultystą i także filozofem. Dobra, mniejsza już o postaciach historycznych. Przejdziemy, przejdziemy dalej do, po mrocznych korytarzach zamczyska, zamczyska w Brandenburgu. To my szliśmy teraz do piwniczki winnej, tak? Piwniczka winna. Ostatnio zdobyliśmy klucz i także jakiś glut nam wyskoczył zaraz po opuszczeniu archiwum. Jest późno w nocy, mam małe, de-, delikatne tylko źródło światło i zrobiło się bardzo, ale to bardzo klimatyczne. Nie, klimatycznie. Mam nadzieję, że nie ośmieszę się jakimiś dziwnymi krzykami <laughs> za chwilę. A tak, zamknięte. Klucz, klucz, klucz. Klucz do piwniczki winnej. A może niewinnej? Skoro tak już ją Daniel osądził, że była winna. Ciekawe, czym zawiniła ta piwniczka, zaraz się dowiemy. Coś tu się poska- zaczęło skakać. Skakać ekran zaczął. Zamulenie komputera. Tracimy rozum. Poczytalność, lekki ból głowy. Dobra, będę o tym pamiętał. Jak się gra w to w ciemności, to o wiele więcej widać. Jakiś krzyk słyszałem. Jakieś poczwary. Uuu. Flashback.
Where did the Baron go? Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow.
Chłopaki urządzili sobie nasiadówkę. A jutro będzie bolała głowa. Kur, ale to jest przerażające. Gdzie by tu się udać? Pójdziemy tutaj. Drzwi. Tu, o, niewielkie pomieszczenie. Zamkniemy za sobą. Uff, o, płatki róż. Nie, nie. Ślady krwi. Zapalimy trochę światło. E, pochodni. Mam bardzo mało krzesiwa. Musiał bardziej oszczędzać.
Słyszę co chwilę jakieś dziwne dźwięki dochodzą mnie. Tutaj widziałem jakąś... W tej beczce zostało parę kropli oliwy. Parę kropli oliwy. Ile mamy? Faktycznie nie jest tego dużo. Krzesiwo, tak jest. Niam, niam, niam. Bardzo dobre krzesiwo. Musimy zajrzeć, co my tu mamy. Jakieś narzędzia, dechy, to chyba się nam nic nie przyda. O, krzesiwo kolejne. Zapalimy sobie świeczkę. Coś czuję, że w tym, w tych pomieszczeniach tutaj będzie bardzo ciemno, dlatego chciałbym trochę oszczędzać tej oliwy. Jaki jest sens tego pomieszczenia? Zdobyć trochę oliwa, co to? Oliwy? Zrobić trochę oliwy? Bakałarz jakiś tam? Kałamarz, nie bakałarz, bakałarz to... O, coś znaleźliśmy. Galman. I coś mi spadło na głowę właśnie. Kałamarz, nie bakałarz. Się ocknęliśmy, dostaliśmy beczką w głowę. Po takim ciosie powinniśmy no, długo się zbierać z tej ziemi. Mimo wszystko Daniel jest twardzielem, na to wygląda. Super, więc ten pomieszczenie miało duży sens. Bez sensu, że zapaliłem to wcześniej. Trzeba to odgruzować. Kamulec przyciągniemy tutaj. To tutaj też, żeby nam nie przeszkadzało. Bym zapalił tą świeczkę, ale to szczerze nie warto. O, to już no, doskonały przykład fizyki, fizyki tej gry. Tu widać, że te przedmioty faktycznie mają ciężar, a nie są szmacianymi lalkami. Jak to było w przypadku gry Max Payne, gdzie, gdzie Max Payne dwa, gdzie wszystko fruwało po prostu. Jakby miało po dziesięć kilo max wagi. Kolejne odgruzowywanie. Co chwilę słyszę jakieś przerażające ryknięcia. W tam poprzednim razem słyszeliśmy też jakieś kroki, ryknięcia i nasza postać wyraźnie się przestraszyła. Mam wrażenie, że tym razem spotkamy się bardziej fizycznie z naszym przeciwnikiem, wrogiem. Kimkolwiek on jest. Ale przerażające, ja dziękuję. Co tu jest? Mapa. Idziemy, byliśmy tutaj, a. Wyjdziemy do warsztatu. Zaraz tutaj, o. Kurde, co tu się dzieje? Coś tu pukało.
Chryste, panie. Co się wydarzyło? Co to jest? Szczątki jakieś? Kawałek płuca? Ble. Fuj. Przepraszam, że teraz nic nie mówię, jestem całkowicie skupiony. Mam flashback.
What's happening? Oh, feels like my chest is going to burst. Oh. My God! Wilhelm, do something! Accept it. We're not getting out of here. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here!
No, jak, widać, jak słyszeliśmy, Aleksander okazał się paskudnym gnojem. O, tu nie z tej strony. Napoił swoich, swoje sługi winem i słudzy się rozsyp... Mm, wybuchli? Le. Chyba schodzimy po nich. Kolejne krzesiwko, wyłączę lampę. Żeby to był Wilhelm i jego, jego ekipa, ten najemnik Wilhelm. Oj, mam kolejny składnik alchemiczny. Tak mi się wydaje, przynajmniej. Woda królewska. Szafa. Pamiętajmy, że do szafy zawsze można wejść. Coś nas goniło. O tak. Zamknąć się, otworzyć, zamknąć się. Mam nadzieję, że jak przeciwnik będzie wchodził albo rozwalał drzwi, nie wiem jak on ma w zwyczaju, to będę słyszał. Co to jest? Kartka. Przeczytajmy, co... Jakie są ostatnie słowa Wilhelma. Miłego barona. <laughs> Hmm. Ciekawe, co takiego nikczemny Aleksander dodał do wina. Muszę naprawdę, muszę naprawdę uważać z oliwą w latarni. Dobrze, tu byliśmy, tu jest, też byliśmy. Pójdziemy tam zbadać. Pomyśl tamte pomieszczenia. Jest tu przerażająco. O! Grasuje przeciwnik. Nasza gra chce nas o czymś uprzedzić? No, nader przerażające. O kurde. Widać faceta, człowieka, który dziwnie kuleje. Fuh. A więc z nim będziemy mieli do czynienia. To robi się naprawdę ciekawie. Nie ma to jak, jak gra wywołuje prawdziwe emocje. Uzupełnimy zapas oliwy, żeby nam nie zabrakło w niewłaściwym momencie. Jeszcze raz muszę sprawdzić dokładnie, gdzie mamy szukać tych składników alchemicznych. Hmm. Pamiętam, były tutaj wszystkie cztery. A to chyba będzie w notatkach. Dziennik. List. Tak, musi to być tutaj. Mam nadzieję, że ten jegomość, to tu się kręcił, nas nie dorwie. Ciekawe, co będzie nam chciał zrobić. Jakie nieprzyjemne rzeczy. Coś tu widzę. Krzesiwo. Kolejne krzesiwo. Warto się rozglądać po półkach. Wejdę tutaj i zamknę drzwi za sobą. O ile nie zamknę się z tym razem z tym gościem. Mam nadzieję, że nie.
Uff. Ile wina? No to piwniczka winna w końcu. Kolejne krzesiwo. Zapalimy sobie, oszczędzimy. Kurde, że to też tam nie daje aż tyle światła, jakbym sobie tego życzył. Ale robię hałasu. Krzesiwo kolejne. Tak, podążajmy dalej. Podążajmy dalej. O, jest. Super. Aury pigment. Mam trzy składniki. Co to jest laudanum? A, to ten op- opioid, o ile się nie mylę. Coś po... Słyszę, jak to, jakby ktoś chodził po wyższym piętrze. Czy tu już niczego nie ma? Niczego więcej? Już tu byliśmy. Ten gościu widocznie zniknął. Zostało nam jeszcze jedne drzwi. Badania. Uff, zamknijmy się jak najszybciej. Tu musi być ostatni składnik. Jest. Coś się wydarzyło. Chowajmy się za beczkami może. Cokolwiek to tutaj jest, może nas nie zauważy. Może jest głupie albo ślepe. Ale nie wydaje mi się, żeby coś nas goniło albo wiedziało, że coś, że, że tu jesteśmy. Rozejrzyjmy się jeszcze trochę po tym pomieszczeniu. No proszę, mogę po prostu podążać za śladami płynu. Niepokoi mnie to, że mam tak mało oliwy. Szyb-, szybko na górę. Tam w głównym holu było zdecydowanie bezpieczniej. O. No i widzieliśmy naszego przeciwnika. Taki zombie? Ciekawe, jak będziemy go nazywać. Trzeba wymyślić dla niego jakąś bardzo, jakąś zacną nazwę. Może, jeśli ktokolwiek mnie teraz słucha, w, w komentarzach podsunie mi pomysł. Znowu te gluty. Dostaliśmy do laboratorium. Kur... Masz parę sińców i zadrapań i lekki ból głowy. Wracamy do laboratorium. Stworzyć kwas, o ile dobrze pamiętam, który pomoże nam rozpuścić yy, gluta, naszą pierwszą poważną przeszkodę, którą zauważyliśmy w tej grze. Hmm.
Jeśli chodzi, jeśli miałbym być szczery, póki co trudność zagadek nie jest aż taka duża. Staram się nie zużywać latarni, jeśli naprawdę widać, dokąd idę. Lampy, nie latarni. Tak? Czy latarni? Latarnia, no proszę. Gdzie? Gdzie? Tutaj było. No, wszystko. Czy jest jakaś kolejność? Obowiązuje słój alchemiczny. Do tego trzeba to wszystko zrzucić pewnie. Tutaj? Jakieś parownice? Czemu to wszystko się tak trzęsie? Hmm, ciekawe. Ale nie wyczuwam, żeby tu był jakiś... No, no byle jak to trzeba poukładać. I tak Daniel, alchemik, chemik albo jakiś inny czarnoksiężnik. Coś się stało. Wyjrzymy za winkiel? Bo później się o to będziemy martwić. Dokończmy robić tą yy, miksturę albo kwas, bo nie skończymy tego nigdy po prostu. Dobra, co teraz? Najpierw włącz, włączyć piec. A, kręcimy, tak jest. No proszę. Płomień. O, trzeba kręcić. A, naprawdę osobliwe jest. Osobliwa jest mechanika tej gry. Coś tu się ciągle gramoli, no. Hmm. Zielony kwas, jak miło. Swój z kwasem. Kwasy zawsze są zielone. Już wiem, co to było. <laughs> Jakaś rozpierducha. Schody się zawaliły. Spróbuję dostać się w jakiś inny sposób na górę. W jakichś po beczkach? Hmm. To chyba nie był najlepszy pomysł. To, a, chyba tak. Wskazówkę dostaliśmy, podpowiedź. Czyżby to było aż takie proste? No, gra tam pomogła z tym. Bardzo mało oliwy mamy, bardzo mało. A więc nasz Daniel jest alchemikiem, inżynierem bez polibudy, człowiekiem renesansu.
Z tego, co czytałem na Wikipedii o Agrippie, Corneliusie Agrippie, w Faustie on, on miał być niejako przekoloryzowaniem człowieka, człowieka renesansu. Nigdy nie czytałem Fausta, może kiedyś się skuszę. Zobaczę, co jest grane, co jest pięć. I teraz, o ile się nie mylę, będziemy mogli rozpuścić tego gluta. Chciałem to przeskoczyć, bo to mnie kuło ostatnimi czasy. I dalej mnie kuje. Czy to jest ten cień zakichany? Mam nadzieję, że tu te życie tak szybko się nie kończy. No dobrze. Wchodzimy tutaj. Zobaczymy, jak to działa. A rozpuszczaj się, glucie. Brawo, jestem naprawdę niesamowitym człowiekiem. I myślę, że w, raf w rafinerii zapiszemy grę i zakończymy ten odcinek, który to wywołał nam trochę gęsiej skórki. Mam nadzieję, że się podobało. I też chyba też na, na, całkiem nieźle zachowałem zimną krew. Więc tak, dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Myślę, że już niedługo. Cześć, trzymajcie się, dziękuję, że mnie słuchacie, oglądacie. Trzymajcie się.